Cześć wszystkim. Postanowiłem zrobić taki dość nietypowy filmik. Nie będę ciął dzisiaj żadnego meteorytu ani nic związanego z kosmosem, raczej bardziej rzecz przyziemną. Ponieważ jakiś czas temu rozpadł mi się już niestety mój zajebisty tłumik w moim aucie, który był specjalnie kupowany, zapłaciłem za to jakieś 800 zł 7 lat temu. Chodzi o tłumik sportowy, tłumik wydechu sportowy Ulter Sport z Bielska Białej. Niestety to wielkie bydle z taką ładną chromowaną dwururką, która bardzo ładnie wygląda. Niestety no rozpadł się. 7 lat podobno to jest bardzo dobry wynik dla takich tłumików, znaczy nie akurat tej firmy, ale w ogóle, no chyba żeby z jakiejś kwasówki był zrobiony czy coś, ale to już wtedy koszt jest pewnie w jakieś tysiące idzie takiego. Niestety jakieś powypadały dziury, już w tej blasze przeżarło, rozpadł się niestety tył, który był niestety dość słabo było to zamontowane, po prostu powinna ta rura być dłuższa i po prostu tuż to było przyspawana rura wydechowa do tłumika końcowego i niestety ten spaw puścił, to wszystko tu się rozsypało, <laughs> tłumik prawie mi wypadł z auta. Miało to pewnie być przez jakąś obejmę zrobione, więc to pewnie by jeszcze z jakiś rok wytrzymało, gdyby ta końcówka nie puściła. Bo te dziury, powiedzmy, no trochę podrasowywały dźwięk wydechu, natomiast podejrzewam, że spokojnie wzrok by jeszcze to wytrzymało, ponieważ poza paroma takimi dziurami przeżartymi przez rdzę, to ten tłumik jest w jeszcze jakimś takim stanie umożliwiającym go używanie. Tym bardziej, że końcówka jest jeszcze całkiem elegancka i nic się z nią nie dzieje. Także w ramach robienia kolejnego kretyńskiego filmu na YouTube'a postanowiłem wziąć go, odciąć końcówkę, ponieważ mam pomysł, żeby ją przyspawać do nowego tłumika, takiego już bardziej zwykłego, z jakąś taką szpetną, beznadziejną końcówką, które są sprzedawane do Fiata Grande Punto.
Ponieważ no niestety no, do mojego auta jakoś nie za bardzo mi się, moje auto już nie jest jakieś specjalnie nowe, więc po prostu stwierdziłem, że nie będę wydawał kolejne 800 zł po to, żeby za kolejne 5, 6, 7 lat znów mi się rozpadł, tym bardziej, że przydałoby się już tym autem nie jeździć kolejne 7 lat, tylko coś zmienić na nowsze. Więc tym bardziej nie będę komuś kupował nowego tłumika. Dodatkowo w ramach właśnie kretyńskich filmów na YouTube'a postanowiłem, skoro mam czym, wezmę go przetnę na pół i zobaczę, co jest w środku, bo w sumie w zasadzie to nie wiem, jaką budowę mają tłumiki tego typu. Każdy ma <laughs> tłumik dźwięków w swoim aucie, ale podejrzewam, że niewiele osób wie, jak to jest w ogóle zbudowane. Oczywiście mógłbym poszukać na YouTubie czy w goglach budowa tłumika końcowego jakiegoś tam takiego czy siakiego, ale ponieważ właśnie mam czym to przeciąć, to po prostu wezmę i to przetnę na pół i zobaczę, co kryje się w tym tłumiku poza jakimś kilogramem rdzy i sadzy, która tam brzęczy w środku i się przesypuje i wysypuje mi się na podłogę przez dziury. Dlatego nie chcę za bardzo majtać tym badziewiem. No i tyle, taki jest plan. Jak to utnę, to postaram się jakoś przesunąć ten tłumik i przetnę go na pół. Zobaczymy. Dwie godzinki później końcóweczka się odcięła. Bardzo ładnie, jest prościutko. Być może się to da dospawać, nie wiem jeszcze. W każdym razie szkoda byłoby mi to <laughs> wyrzucić, skoro może można to jeszcze wykorzystać do czegoś. Zobaczymy. No i co? Dziura czarna zardzewiała jest. Wezmę to tu utnę jakieś 2 cm od końca, puszczę i zobaczymy, co się stanie. Czy się to dotnie na tym drucie, czy... No i co będzie w środku w ogóle, no jak długo się to będzie cięło. Także nic, ja tutaj spróbuję coś z tym pokombinować i zobaczymy.
No więc jak widzieliście, trwało to prawie 6 godzin. Trochę długo, ale też puściłem dość powolny posuw, żeby się temu drutowi nic nie stało. I tak w międzyczasie tam, jak widzieliście, jak szło, było takie w środku pewne zacięcie. Ponieważ po przecięciu, gdy drut przeciął tą rurę, puściły naprężenia i ta obudowa zakleszczyła mi drut. Pasek zaczął przeskakiwać na kole zębatym. <laughs> Kot prawie dostał zawału. Ja też prawie. Drut się zakleszczył w tej obudowie, ale na szczęście się nie urwał, więc mogłem dociąć do końca. Ale nieprawdopodobne, bo po prostu ten pasek jest tak naprężony, koło jest zębate, a jednak zaczęło to przeskakiwać na zębatce. Także hałas był nieprawdopodobny, a to była jakaś, nie wiem, pierwsza w nocy czy coś, więc wszyscy wyskoczyli, jakby się coś waliło. No ale nic. Ucięło się ładnie i w sumie co tu mamy? O, <laughs> jakieś ładne loczki wyszły. Wata szklana. Watę też fajnie drut przeciął. O, nie chcę, żeby się mi jeszcze coś powbija. Fajnie naciśnięte takie loczki tej waty szklanej. No i co, no rurka z dziurami plus wata szklana, no i tyle. No także gdyby tej na oko 2-milimetrowej blachy nie przeżarła rdza, nie wyskoczyły dziury i gdyby ta rura się nie przerdzewiała tam na łączeniu, no to w sumie ten tłumik od biedy by mógł jeszcze rok albo nawet i 2 lata służyć. No niestety się rozpieprzył w zasadzie, no nie da się już tego zamontować, nie dało się, ta rura z tyłu była za krótka i niestety no myślałem nad tym, jak to zrobić, żeby tą konstrukcję jeszcze uratować, ale niestety byłoby to zbyt pracochłonne, kosztowe, a efekt mógłby nie być jakiś zadowalający. Może po pół roku by mi to odpadło znowu, jeszcze bym to zgubił gdzieś na autostradzie, także już wolę kupić nowy tłumik i mieć spokój. Fajnie, fajnie to wygląda. Zobaczcie.
<laughs> Powciskana ta wata szklana w ten sposób. No i tyle, no. Pewnie jest tu, nie wiem, czy tam coś dalej jest w tej reszcie tej rury. Coś bardziej specjalnego, ale szczerze powiem wam, 800 zł, no nie wiem. Kupiłem, bardzo ładnie wyglądało, fajny był dźwięk taki, nie chciałem, żeby mieć tłumik, który, wiecie, rura fi 10 cm i słychać na 3 minuty, zanim auto nas minie, to już go słychać. Takiego tłumika oczywiście nie chciałem, typu wioskowa konstrukcja i wioskowy tuning. Ulter bardzo ma fajny, słychać, że jest fajne mruczenie, ale jest takie stonowane, no nie jest głośny. No, ta końcówka też jest bardzo ładna, także ja z Ultera byłem bardzo zadowolony, aczkolwiek no moje auto już jest naprawdę, kocham swoje <laughs> Grande Punto, ale ma już swoje lata i po prostu no niestety drugiego Ultera nie będę kupował nowego, bo po prostu za dużo kosztuje i kupię po prostu jakiś standardowy tłumik za tam 100 ileś złotych one kosztują. No i spróbuję dospawać tą końcówkę, może się uda i wtedy będę miał takiego fake Ultera i przywrócę <laughs> standardowy wygląd mojemu samochodowi. Natomiast to idzie jutro na złom, no i śmiercią tragiczną zdechł tłumik firmy Ulter po 7 latach użytkowania. Od przyszłego razu już się chyba jednak biorę za jakieś meteoryty, a nie za cięcie różnych badziewi. Chociaż takie kanały, gdzie tną różne dziwne badziewie, mielą, strzelają, dziurawią, spuszczają z wysokości lub miażdżą w prasach, takie kanały mają miliony subskrybentów i miliony oglądalności, więc nie wiem, czy czasem to nie byłby dobry pomysł, zamiast pokazywać, jak tnę meteoryty, to chciałbym tu wszystko. Owoce, <laughs> puszki z Coca-Colą, nie wiem, aparaty fotograficzne, laptopy, może coś takiego powinienem ciąć i wtedy miałbym 100 tysięcy followersów na YouTubie. No jest to pewien temat do przemyślenia. A na dzisiaj ja Wam dziękuję i zapraszam do któregoś tam kolejnego odcinka, gdzie będę ciął meteoryty. Hejka!